Marta Nawrocka pod lupą. Polacy obserwują, gwiazdy komentują, Wachowicz, Wojciechowska, Popek. Dziś zaprzysiężony zostanie nowy prezydent Polski, a u boku głowy państwa pojawi się nowa pierwsza dama. Choć oficjalnie jeszcze nie objęła swojej funkcji, już wzbudza ogromne zainteresowanie. Co myślą o niej znani Polacy? Ewa Wachowicz, Anna Popek, Martyna Wojciechowska i Anna Kalczyńska komentują przyszłą prezydentową. Karol Nawrocki został wybrany prezydentem RP w drugiej turze wyborów 1 czerwca 2025 roku, pokonując Rafała Trzaskowskiego. Trzaskowski reprezentował centrową, proeuropejską opozycję, a Nawrocki nurt konserwatywny i suwerennościowy. Choć prezydent ma w Polsce ograniczone kompetencje, jego weto może wpływać na reformy rządu Donalda Tuska. Wynik wyborów oznacza nowy etap politycznego napięcia i równowagi sił. Teraz oczy Polaków zwrócone są nie tylko na prezydenta elekta, ale i przyszłą pierwszą damę. Marta Nawrocka, nowa pierwsza dama. Już 6 sierpnia Marta Nawrocka oficjalnie zostanie pierwszą damą RP. I choć jeszcze nie zdążyła oficjalnie zamieszkać w Pałacu Prezydenckim, a już wzbudza ogromne emocje. Każdy jej gest, strój i wypowiedź są analizowane z uwagą, jakiej nie widzieliśmy od czasów Jolanty Kwaśniewskiej. Pochodząca z Gdańska Nawrocka przez 17 lat pracowała w Krajowej Administracji Skarbowej, zajmując się m.in. walką z nielegalnym hazardem. W kampanii pokazała, że potrafi stanąć obok męża, nie jako tło, ale jako partnerka z własnym zdaniem. To wystarczyło, by zainteresować media, polityków i celebrytów. Zobacz też, wyśmiali Agatę Dudę na festiwalu. Tak kabareciarze rozjechali Pałac Prezydencki. Gwiazdy zabierają głos, Wachowicz, Popek, Kalczyńska o Marcie Nawrockiej. Niedawno głos na temat przyszłej pierwszej damy zabrała Ewa Wachowicz. W rozmowie z Szewniusem nie szczędziła jej dobrych słów, choć zaznaczyła, że najlepiej oceniać po czynach i działaniach.
Myślę, że będzie to pani prezydentowa, którą będziemy mile wspominać. To będzie ktoś, z kim będziemy mogli się utożsamiać. Dziennikarka Anna Popek nie ma wątpliwości. Ma klasę, kompetencje i ciepło. Idealna kandydatka na pierwszą damę. Nie przegap, jaką pierwszą damą będzie Marta Nawrocka? A już wie. Sztuczna inteligencja wskazała, z kogo nowa prezydentowa powinna brać przykład. Z kolei Anna Kalczyńska, zapytana przez reporterów, odparła ostrożnie. Oceniamy po czynach i słowach. To one pokażą, jaka będzie jako pierwsza dama. Martyna Wojciechowska przyznała otwarcie, że jeszcze nie ma zdania na temat Nawrockiej, ale, jak wielu, czeka na jej pierwsze publiczne działania. Zdaniem ekspertki od PR, Żanety Kurczyńskiej, która rozmawiała na ten temat z Plotkiem, Nawrocka może być zupełnym przeciwieństwem swojej poprzedniczki.